Cześć, Chmielarz z tej strony. Słuchajcie, dzisiaj troszeczkę politycznie, ale kulturalnie, bez żadnego napięcia i tego typu rzeczy. Po prostu trzeba przypomnieć parę faktów i wyprostować yy, parę rzeczy, które ostatnio w ostatnich dniach się pojawiają w mediach na przykład. Chodzi mi o to również, żeby zetrzeć troszeczkę uśmiech samozadowolenia z co po niektórych twarzy i przypomnieć, jak naprawdę było. Słuchajcie, otóż błyszcząca na firmamencie polskiej polityki gwiazda, niektórzy nazywają ją supernową, czyli minister obrony narodowej Antoni Macierewicz, odwiedził po raz kolejny, co mu się bardzo chwali, żołnierzy polskich przebywających na misji w Afganistanie. Tam zorganizowano konferencję na łączach satelitarno-internetowych, dzięki której pan Macierewicz mógł wypowiedzieć się na różne tematy dotyczące spraw obronności Polski, na tematy polskiej armii i tak dalej, i tak dalej. I tutaj taki mały wtręcik, małe wtrącenie. Jak to jest z tymi nowymi przepisami mundurowymi? Czy minister obrony narodowej jako cywil może popierdalać w mundurze z wojskowymi oznaczeniami? Bo nie dość, że miał mundur na sobie, to miał jeszcze wojskowe oznacz- oznaczenia przynależności państwowej oraz przynależności do konkretnej jednostki wojskowej, jeśli się nie mylę. Chyba że to były zdjęcia z poprzedniego jego pobytu. Ale w, teraz na pewno miał mundur z biało-czerwonymi naszywkami oznaczającymi przynależność do polskich sił zbrojnych. Można? Przypominam, że ustawa ta nowa, no, zmiany w ustawie o sprawach umundurowania już weszły w życie, zdaje się od zeszłego czwartku, czy, czy, czy dwa tygodnie temu. Od czwartku dwa tygodnie temu. No nieważne, to jest szczegół, ale mocno wkurwiający, jeżeli rzeczywiście nie może, a chodzi. Ale chodzi o jedną konkretną rzecz. Minister poinformował w czasie tej konferencji, minister Macierewicz, tej toczonej z Afganistanu, że w tym roku wejdzie w życie nowa ustawa o systemie dowodzenia. O tej ustawie sobie troszeczkę, o tym nowym systemie dowodzenia sobie troszeczkę porozmawiamy, bo wygląda to jakąś, na jakąś taką troszeczkę srakę, mi się wydaje. Ale nieważne, został spytany przez jednego z uczestników konferencji, pan Macierewicz, o modernizację armii. armii. I tutaj pan Macierewicz raczył wspomnieć o poprzednich programach dotyczących modernizacji polskich sił zbrojnych, które były wprowadzane w życie, znaczy które przede wszystkim na początku były tworzone, a potem próbowano je wprowadzać w życie w latach poprzednich.
Pan Macierewicz powiedział coś takiego, że przygotowane wcześniej, przygotowywane wcześniej programy zawierały dwie poważne wady. Dwie poważne wady. Cytuję. Programy modernizacyjne były budowane w założeniu o taką diagnozę, że w Europie nie będzie wojny, że Polska jest bezpieczna, że możemy mieć różnorodne zagrożenia cywilizacyjne, że możemy mieć różne zadania w ramach współdziałania w NATO, ale wojny terytorialnej w Europie, zwłaszcza w pobliżu, w pobliżu polskich granic, nie będzie. I w oparciu o tą diagnozę przygotowywano te programy. Drugi problem to nieodpowiedzialność planistyczna. To jest dosyć duża, często spotykana, często spotykany problem w różnych programów planowa- planowania w Polsce niestety. No dobra. To był psztyczek w nos Platformie Obywatelskiej, bez wątpienia. Hmm. Dlatego, że przypominam te audyty w Ministerstwie Obrony Narodowej, które wyszły ostatnio z M O N-u, że wojsko jest w katastrofalnym stanie, że wojsko nie było, moralnie jest w ogóle totalna rozpierducha i że to, że tamto źle zarządzane, źle dowodzone i tak dalej. Z wieloma z tymi, tymi rzeczami można się by było zgodzić. No ale jeżeli mówi się, że modernizacja polskiej armii kulała dlatego, że jednym z tych dwóch ważnych powodów yy, były błędne założenia tego, jak będzie się toczyć sytuacja, rozwijać sytuacja międzynarodowa. I mówi się o tym, że ci, którzy planowali modernizację armii, nie przewidywali tego, w ogóle nie brali pod uwagę tego, że konflikty zbrojne jakieś tutaj w Europie będą, no to pozwolę sobie mm, przypomnieć, że program modernizacji polskich sił zbrojnych w oparciu o sytuację międzynarodową, jeden z takich bardziej radykalnych, mających zmienić polską armię, powstał, zdaje się, w dwa tysiące siódmym roku i był to program wspólny otoczenia prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, pana Lecha Kaczyńskiego oraz mm, rządowych ekspertów z rządu Jarosława Kaczyńskiego, znaczy no, z rządu, za którym stał Jarosław Kaczyński, tam przez chwilę był premierem. Mm, przypominam również, że mm, ówczesne Biuro Bezpieczeństwa Narodowego pod mm, dowództwem, pod kierownictwem pana Stasiaka, czyli zaplecze prezydenta Kaczyńskiego, również brało czynny udział w tworzeniu takiego pro- programu. I pozwólcie, że wam coś zacytuję. Biuro Bezpieczeństwa Narodowego pod kierownictwem pana Stasiaka przy prezydencie Kaczyńskim taki program przedstawiło. Program, w którym opisano strategię na następne lata, strategię bezpieczeństwa narodowego. W tym programie można przeczytać na przykład takie zdania. Wyzwania wykraczają poza tradycyjne rozumienie zagrożenia bezpieczeństwa. Dlaczego? No bo słuchajcie, bo w dającej się przewidzieć perspektywie istnieje małe prawdopodobieństwo wybuchu konfliktu zbrojnego na dużą skalę w Europie. Strategia ta, mm, przypominam, współtworzona przez prezydenta Kaczyńskiego, B B N oraz rząd PiS, dopuszcza jakieś konflikty lokalne w Europie, ale stwierdza również, cytuję, że Polska nie będzie w nie bezpośrednio zaangażowana, sugerując, że mm, konflikt przy granicach nam nie grozi. Co ciekawe, zupełnie inną koncepcję już w tamtych latach przedstawiał mm, tak zwany szogun, często mm, wyśmiewany obecnie człowiek Komorowskiego, szef B B N-u, który już w tamtych latach mówił, że należy jasno zrozumieć jedną sytuację, że Rosja będzie miała mm, interes w tym, żeby swoją ekspansywną polityką doprowadzić do konfliktów takich jak w Gruzji. Koziej pisał o możliwym konflikcie na Ukrainie, kiedy to Rosja będzie chciała odzyskać dostęp do Krymu. To pisał Koziej w tamtych latach. Koziej sugerował jeszcze wręcz to, że trzeba baczną uwagę na okręg kaliningradzki zwracać, dlatego że tam też może nastąpić coś w rodzaju konfliktu, który może się przenieść poza granice Polski. Wręcz Koziej mówił o tym, że może dojść do sytuacji mm, takiej, że grupy zbrojne, które będą toczyć konflikt na terenach na przykład dzisiejszej Ukrainy, albo w, w obwodzie kaliningradzkim, albo na Białorusi, będą w wyniku działań, specjalnych działań Rosji, wywiadowczych i tak dalej, będą przenikać na teren Polski. I to mówił przedstawiciel tej poprzedniej, nielubianej przeze mnie, podkreślam, władzy P O.
I dlatego mm, śmieszne wydają mi się teraz i niesprawiedliwe wydają mi się teraz słowa Macierewicza o tym, że wina leży po stronie poprzedników, bo kurwa nie przewidywali wojny. Przypominam, że w czasach, kiedy pisano o tym, iż nie grozi nam tutaj konflikt żaden poważniejszy w naszym rejonie kraju, świata, Europy, wówczas pan Macierewicz pracował jako podsekretarz stanu w Ministerstwie Obrony Narodowej, no, w randze wiceministra. Czyli generalnie daje sobie karnego jeżyka między innymi za swoją działalność i działalność swojego ówczesnego pryncypała świętej pamięci pana ministra Szczygło. Jeżeli jesteście ciekawi, jak wówczas wyglądało planowanie modernizacji polskich sił zbrojnych oraz jak wówczas, jakie wówczas były siupy z polską armią, to wpiszcie sobie yy, przykładowo modernizacja Wojska Polskiego i zakres dat w Google'ach. Tam dwa tysiące sześć, dwa tysiące osiem na przykład wpiszcie sobie, albo dwa tysiące dziewięć. Zobaczycie, że wówczas praktycznie wszyscy się mylili, oprócz paru asów wspomnianego przeze mnie generała Kozieja, z którym wielokrotnie się nie zgadzam, jeżeli chodzi o jego koncepcje dotyczące w szczególności tak zwanej obrony terytorialnej, ale nie należy mu tutaj na przykład odmówić tego, że on przewidział, co może się wydarzyć. I takich gości jak on, specjalistów w tej dziedzinie jest wielu. No, niestety wydaje się, że Antoni Macierewicz woli ludzi troszeczkę innego sortu, czyli ludzi mm, bardziej posłusznych, a mniej myślących. Takie jest moje zdanie. Generalnie cały czas dawałem PiSowi szansę na to, żeby jakoś się rozwinęli, no ale się rozwinęli w ten sposób, że w tej chwili to już po prostu pierdolą wszystko. Parę dobrych ustaw wprowadzili. Po, podoba mi się podejście do polityki zagranicznej, do pojmowania polityki zagranicznej, nie samo prowadzenie polityki zagranicznej przez Waszczykowskiego na przykład. Bo uważam, że jest kiepskim ministrem spraw zagranicznych, a wręcz można powiedzieć chlapie ozorem za dużo jak na ministra spraw zagranicznych. Ale podoba mi się cała koncepcja, że yy, niech się wszyscy od nas odpierdolą, robimy swoje. No ale ważne, parafrazując tekst z Misia, żeby te plusy nie przesłoniły minusów. Rozumiecie? A minusów rządy PiS zbierają coraz więcej niestety. Przede wszystkim minusów hmm, stworzonych przez nieodpowiednich ludzi. No, tam jest za krótka półka.
No ale nic. Najważniejszą rzeczą było to, żeby wam przekazać, że nie należy wierzyć we wszystkie oskarżenia Macierewicza dotyczące grzechów poprzednich kierownictw, poprzedniego B B N-u i tak dalej. Ponieważ ostatnią wypowiedzią na tej konferencji, o której na początku wspomniałem, pan Antoni Macierewicz de facto oskarżył sam siebie i swoich kolegów z PiSu. Również. A, jeszcze żeby było ciekawiej, P O potem pisało taką podobną koncepcję strategii dotyczącą tam obrony i tak dalej. No już tam widać troszeczkę ręki Kozieja, pana generała Kozieja. I tam się już wzmiankuje o tym, że jakieś niewielkie konflikty tutaj mogą być, ale raczej nie przygraniczne, chociaż może i przygraniczne, ale już coś się tam dzieje. Oni więcej piszą o zagrożeniu ze strony Rosji niż pisał PiS, <laughs> co jest ciekawe. Trzeba zaglądać do internetów, panie Macierewicz, bo internety nie zapominają.
The mystery man.
Na razie się z wami żegnam. Cześć.
And he said, I'm out of sight. He said for a nominal service charge I could reach Nirvana tonight if I was ready, willing, and able.